Witam, witam bardzo serdecznie wszystkich na kanale, z tej strony Damian. Dzisiaj mamy piątek, dzisiaj miał być live, ale powiem Wam, braknie troszeczkę czasu. O co mogę dla pocieszenia powiedzieć, to to, że dwie osoby już przyjęły mi zaproszenie. Także jest, jest potwierdzone. Jeszcze nie będę Wam zdradzał, jakie to są osoby. Dowiecie się w swoim czasie. Oczywiście, jak będę tutaj organizował tego live'a. Tu miał być piątek, ale zobaczymy, czy się... Ja bym chciał się dostosować po prostu, bo wiecie, jak to z czasem. Nie każdemu pasuje ten piątek, jednemu pasuje ten dzień, drugiemu ten. Zobaczymy. Na pewno będziecie poinformowani o tym, no bo oczywiście będziecie mogli zadać w komentarzach jakieś, jakieś pytania do gości. Ja oczywiście przygotuję swoje pytania. Część pytań już mam przygotowanych, no ale mm, też będziecie mieli taką opcję, że będziecie mogli sobie tutaj coś wrzucić, się zapytać. Ja wtedy będę mógł w waszym imieniu oczywiście się zapytać, ale też y, y, będzie oczywiście forma komentowania na żywo, także to będzie na pewno coś nowego. Y, także co, zaczynamy dzisiejszy odcinek. Krótkie intro, po intro wracam. Jestem z powrotem po krótkim intro. Także lecimy, lecimy. Szkoda czasu. Czas to pieniądz, jak to się mówi. Przypomnienie dla wszystkich tych, którzy interesują się tematem Flare. trzynastego był odbiór. No i taka mała ściąga. No trochę tego będzie. Ostatni tutaj zrzut będzie trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, także będzie co robić. U mnie na Twitterze jest przypięty ten, e, ta ściąga. Można sobie tutaj podejrzeć. Z ciekawostek Deutsche, Deutsche, Deutsche Bank, słuchajcie, e, interesuje się krypto i partnerzy Deutsche Banku zajmujący się zarządzaniem aktywami o wartości osiemset miliardów dolarów oferują bitcoina. Opieka dla instytucji. Bank może teraz przechowywać kryptowaluty bezpośrednio dla klientów. Także, no co, znowu nagroda za, za rozkminki. Wiecie, to jest właśnie takie fajne, że jeśli o czymś się wspomina, o czymś się tutaj mówi na kanale i potem przychodzi takie, takie sprawdzenie, jak w pokerze. Sprawdzam, buch. Ktoś blefował, ktoś ma lepszą kartę. No i tutaj właśnie jest to, że Są akcje, są sytuacje, w których, w których potem taka fanaberia przeistacza się w rzeczywistość. Ja o tym też mówiłem, że banki zaczną wchodzić, co to będzie, jeśli banki centralne dadzą do wiadomości informację, że wchodzą w bitcoina, że będą przechowywać kryptowaluty, że będą no, aż mnie zatkało, powiem wam. Jak to się mówi, zatkało kakao. <laughs> To jest w ogóle bez sensu, nie? No ale teraz już, już są inne jakieś slogany. Wczoraj do mnie córka coś powiedziała, nawet wam nie powtórzę. Kopara mi opadła. Ona mówi, tata, jesteś... Co ona powiedziała? No nie przypomnę sobie. No ale te dzieciaki mają już takie, takie tematy, takie slogany, że jak nieraz, jak nieraz gadają ze sobą, to o czym oni gadają? No dobra, spełnia się to, banki wchodzą, instytucje wchodzą, ale powiem wam, nie przekłada się to na cenę. Weźmy sobie tutaj na dniówkę. No trzy dni z rzędu mamy tutaj zieloną świeczkę. Miernie, miernie to wygląda. Na miesięczne, tutaj świeczuszki. Co my tutaj mamy? No dwa miesiące. Wiecie, sierpień i wrzesień z reguły w, w Bitcoinie nie był za ciekawy. Tym razem jest to samo, chociaż wrzesień jeszcze się nie skończył. Tutaj się od dwusetki od, odbijamy. No ale jesteśmy tutaj na Stochastic R S I, jest, to jest przecięcie. No ale mm, mamy połowę września, także jeszcze połowa przed nami. Bitcoin dwadzieścia sześć tysięcy sześćset dziewiętnaście dolarów. Powiem wam, wygląda to w ogóle na dniówce, jak sobie tutaj odjedziemy tym wykresem. Tak jakby ktoś tego Bitcoina tutaj trzymał za kudły. No powiem wam, znaczy ja tego też nie odkryłem. Manipulacja, manipulacja jest wszędzie, tym bardziej w rynkach finansowych. No i trzeba się tego spodziewać, że teraz jak wejdą instytucje i grubasy, to oni będą jeszcze bardziej manipulować tym rynkiem. A my jesteśmy, jak wiecie, jak taka pchła na takim wielkim psie. Yy, możemy podążać za tym psem. Nie zrobimy yy, dużego wow. Na tym psie możemy go gdzieś tam ugryźć delikatnie. On tam będzie się, wiecie, troszeczkę nas trzęsie, pogryzie, ale my nim nie zawrócimy, my nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Możemy tylko siedzieć, obserwować, potem w odpowiednim momencie wyskoczyć. Nie wiem w ogóle skąd takie porównanie, no ale to tak jest. I trzeba o tym pamiętać, no, że my tutaj za dużo nie zwojujemy, ale możemy się tutaj przykleić na doczepkę i w odpowiednim momencie wyskoczyć z wagonika i przeskoczyć na inny wagonik. Tak to wygląda.
I powiem Wam na prośbę, na prośbę tutaj Arka, przejdę później do komentarzy, ale Arek tutaj napisał, gdzie mogę śledzić cenowo tokeny działające na sieci Pulse, na DEXScreener i czy mógłbym zrobić taki szybki tutorial i specjalnie tutaj na prośbę Arka, proszę bardzo, <clears throat> szybciutki, szybciutki, szybciutki tutorial dexscreener kropka com. Lewa strona zakładki, możemy sobie tutaj to ściągnąć na iOS-a i na Androida, apkę. Ja Wam powiem, ja z apek nie korzystam na, na telefonie, bo one w ogóle są, yy, no nie działają. Metamaski, te wszystkie inne portfele tak samo, ja tam yy, jakieś giełdy to w ogóle na tym telefonie, yy, ja tego nie, nie, nie praktykuję, nie polecam, ale jak tam chcecie. <clears throat> Watchlist to jest oczywiście yy, taka lista, którą sobie gdzieś tam zrobimy te monety, które gdzieś tam nas interesują. No weźmy sobie tutaj na przykładzie PulseChaina. Weźmy sobie na przykład jakąś mm, monetkę, pierwszą lepszą, T S F I. Chcemy ją sobie dodać. Tutaj oczywiście jak z nią chodzimy, to mamy cały wykresik, tak, wolumeny, cenę, market cap i tak dalej, i tak dalej. Tu po prawej stronie. Tu oczywiście co się dzieje w danym czasie, kto kupuje, kto sprzedaje. Jeśli ją chcemy sobie dodać do watchlista, klikamy sobie watchlist, pyk, mamy ją w watchliście, proszę bardzo, wchodzimy w naszą listę i mamy ją dodaną. Wszystkie tokeny, które gdzieś tam sobie dodajemy, to one tutaj nam będą. Możemy to też zrobić z poziomu tej tutaj zakładki, dodać parę, wyszukać sobie jaką, jaki token nas interesuje, tylko musimy znać y, tickera oczywiście. No weźmy sobie B N B na przykład, wyjdzie nam B N B na sieci AVAX, na Ethereum i tak dalej, i tak dalej. Od razu nam pokazuje na jakich deksach, czyli możemy sobie wtedy gwiazdeczkę dodać, pyk i mamy tą monetkę już dodaną. Potem mamy alerts, bardzo fajna, bardzo fajna funkcja. Tutaj akurat mamy W P L S-a dodaj, możemy sobie ją wyczyścić, ale możemy sobie też ten alert zaznaczyć. Powiedzmy, musimy pierw wybrać sobie jakiś, jakiś token. To jak sobie wybierzemy token, po prawej stronie mamy watchlist, oczywiście jedyneczka dodana i alerts. Wchodzimy sobie w alerts i sobie ustawiamy, jaki alert nas interesuje, czy do wyjścia, czy do poziomu wejścia, czy do poziomu wyjścia.
Bo to działa jakby w trzy strony. Jeśli jesteśmy zainteresowani tą monetą i chcemy ją kupić po jakiejś cenie, no to możemy sobie ustawić tutaj jakiś alert i ten alert wtedy nam będzie dzwonił. Możemy sobie dodać jakąś notatkę, powiedzmy moment wejścia, potem możemy sobie ustawić na przykład poziom, który nas interesuje, żeby nam tutaj alert zadzwonił, że aha, ta monetka tyle i tyle kosztuje, to możemy sobie teraz z niej wyskoczyć. Bardzo fajna funkcja, ale w ogóle ten teddy bear, jak go tutaj wystrzelił. Szok. Potem co mamy? Multi-charts po lewej stronie tutaj w zakładce. To są okna, okna, które możemy sobie dodawać do szesnastu okien. Te tokeny, które nas interesują, i wtedy je mamy w podglądzie. Tak jakbyśmy mieli szesnaście monitorów. To jest do, do takiego, wiecie, no śledzenia, tradowania. Fajna, fajna opcja oczywiście, ten multicharts. Nowe pary. Te pary, które gdzieś tam wychodzą na różnych sieciach, to one tutaj nam się pokazują. Oczywiście zakładka tutaj cena, age, czyli ile ta moneta żyje. Tak, widzimy tutaj cztery godziny czterdzieści cztery minuty i tak dalej, i tak dalej. Świeże monetki. Kupujących, sprzedających, wolumeny, jakie tutaj są obroty. Makers, pięciominutówka, godzinówka, sześciogodzinówka, wykresy, ile to tutaj urosło, osiemnaście tysięcy procent. No niezły tutaj ruch. dwadzieścia cztery, liquidity, czyli, czyli, czyli ilość, ilość, kwota. O Jezu, zabrakło mi słowa. Ale upgrade się zawiesił. Nie upgrade, tylko Windows się zawiesił. Musi się zrobić up, upgrade. Czyli płynność właśnie. Wygrani, przegrani. Też taka zakładka, ja z tego nie korzystam. Trends. Jakie tutaj y, monetki są w trendzie obecnie, z jakimi wynikami, jeśli chodzi tutaj o, o procentowy wzrost. Tutaj mamy D L M, W B N B dwieście pięćdziesiąt jeden procent, coś wzrosło trzydzieści procent i tak dalej. To co mnie tutaj przyłączyło? Miał być szybki tutorial.
Jakaś tutaj kampania. To w ogóle to mnie nie interesuje. Pewnie ciebie też, Arku. A to było to samo. Tak. Mm, newsy. Też fajna zakładka. To, co się dzieje. Crypto News on DexScreener. Możemy sobie tutaj wejść i sobie zobaczyć, co się dzieje obecnie w rynku. Najważniejsze informacje, mi się wydaje, że tutaj przez sztuczną inteligencję jest to generowane. Wyłapuje sztuczna inteligencja, co się dzieje i najważniejsze newsy tutaj wrzuca. A P I to też jest, można sobie tu tutaj gdzieś tam połączyć e, DexScreenera gdzieś tam ze sztuczną inteligencją. Powiem Wam, nie moja bajka. No i oczywiście jak zejdziemy niżej, wszystkie sieci, co jest też fajne, że jak sobie wjedziemy na Pulse Chain i wybierzemy sobie jakiś tutaj, jakiś sobie token, to tutaj jeszcze e, mamy opcję, że nas od razu przerzuca do e, danego dexa, danej sieci. Czy jak sobie tutaj wejdziemy Trade on Pulse X, to od razu nas tutaj przekierowuje na Pulse Xa, na dexa. Wtedy łączymy się z, z, z tym, z walletem i możemy sobie tutaj robić różne ruchy. I tak samo jest z każdą siecią. Jak sobie weźmiemy na przykład Osmosis, to nas gdzieś od razu po wyborze jakiejś monety trade on Osmosis i od razu nas tutaj przekierowuje na danego dexa. Także widzimy, musimy się wtedy połączyć, sobie wejść, od razu możemy to zeswapować, to jest też fajne. No oczywiście te y, tokeny, które gdzieś tam chodzą y, na dexie, na Uniswapie, na PancakeSwapie, no to tutaj od razu będziemy mieć trade on Uniswap, ciach i od razu przekierowuje nas na danego dexa. To jest też fajne. Tutaj jak wejdziemy sobie na DEX Screener u góry, to mamy też wszystkie takie ważniejsze coiny, jaki jest wolumen jeden przecinek sześć biliona dolarów, ile jest transakcji. I to jest chyba wszystko na temat DEX Screenera. Powiem Wam, bardzo prosta stronka, także każdy powinien to zrozumieć. Arek powinien też już mieć rozeznanie. Jakbyś miał jeszcze jakieś pytania, dawaj tutaj znać, bo nic więcej tutaj, nic więcej tutaj nie dodam. Yy, Można sobie wybierać właśnie poprzez sieci i które, które monetki nas tu interesują, dodawać sobie do ulubionych, potem będziemy mieć to w watchliście i możemy sobie tutaj wtedy nasze monetki automatycznie podglądać i my widzimy, co się tutaj dzieje. Jak chcemy coś więcej, no to musimy sobie daną monetkę gdzieś tam odpalić.
I to jest, i to jest chyba na tyle. Jeśli chcemy sobie usunąć ją z watchlist, no to bierzemy, wywalamy ją sobie i już jej nie mamy. Pyk, pyk. Bardzo prosta strona. Bez żadnych tutaj udziwnień. Wiecie, to w krypto musi być proste, przejrzyste, bo im bardziej byłoby to zawiłe, chociaż dla wielu osób, jeśli ktoś taką stronę odpala, to w ogóle nie wie, o co tutaj chodzi. Giełdy z reguły też wyglądają tak samo, jeśli gdzieś wejdziemy sobie na te giełdy Binance, Krakeny, jakieś Bybity, to wszystko wygląda tak samo. Funkcja i zasada działania jest taka sama. Na, na pierwszy rzut oka jest to problematyczne. Oczywiście ja też przez to przechodziłem, powiem Wam, też się tego uczyłem, to były dla mnie hieroglify, że jak tutaj tworzyć zlecenie, jak tutaj dodać w ogóle jakąś, jakąś, jakąś monetę, gdzie jak, jak przesłać, jak, jak uzupełnić sobie konto, z konta na konto przesłać. Wiecie, te, tych zagadnień było dużo, ale potem jak już się człowiek w tym rozezna, to zasada działania jest prosta i praktycznie każda giełda działa tak samo. Także tak to wygląda. Widzicie taki odcinek krótki. Komentarze. Kochamy środy, dzięki Damian. Dzięki, dzięki. No jak ktoś ma profity z tej środy, no to, no to kocha te środy. Dlatego każdy bitka drukuje. No bitka się nie da dodrukować. Kwantowy będzie za dwadzieścia lat. No tutaj muszę zmartwić pana Stanisława, bo już komputer kwantowy już chyba gdzieś tam jest. No a na pewno myślę, że w ciągu pięciu lat na pewno będzie już taki, no może nie ogólnodostępny, ale tam wiecie, w tych takich zamkniętych kuluarach te, te komputery już gdzieś tam są tworzone. BlackRock nie będzie srał w swoje gniazdo, B T C kupił górników, jeżeli już nie kupił. No pewnie, że tak, ale wiecie, no dostępnych bitcoinów jest niecałe dwa miliony, także górnicy mają też jakąś ograniczoną ilość tych wydobytych bitcoinów. Jak będą musieli kupować, to będą kupować też z rynku, co wtedy wywali cenę strasznie. Dzięki, dzięki. To nie jest jakiś tam projekt, będzie preskok na top trzy. No, chodzi tutaj o Kaspę. No oby. Chociaż nie, nie kupiłem jeszcze tej Kaspy, mu się przymierzam, przymierzam.
To był mój pierwszy polski content. Otwieram kanał, bynajmniej po to, żeby oświecić odbiorców na temat Kaspy. Jeżeli ktoś w połowie zrozumie, czym jest ten projekt, to dobrze. Pewnie każdy, każdy może otworzyć ten kanał. Powiem wam, jest to czasochłonne. Ja z tego też mam fan. Też mam tutaj interakcję, też wiecie, wrzucam, wrzucam różne tematy, poruszam, wrzucam jakiś fajny content. Tych subskrybentów troszeczkę przybywa. Był okres, że przybywało tego więcej. Teraz jest, wiecie, jest taka zamułka na tym rynku, no ale trzeba tutaj robić swoje, trzeba gdzieś tą pozycję sobie tutaj kreować. No na pewno będzie duża, duża i większa zmiana, jak, jak się to wszystko rozpocznie, jak będzie ten cały wzrost, będzie halving, wiecie, jak ogłoszą tego E T F-a, no to będzie grubo, będzie grubo. A na sam koniec jeszcze chciałem wam powiedzieć, że dostałem tutaj na Telegrama jakąś, ktoś mnie tu zaczepił, że jakaś tu współpraca jakiegoś projektu. Ja w ogóle się tutaj z tymi, z tymi, mm, to są jacyś, wiecie, chyba oszuści, proponują tutaj jakieś współpracę. No i mówię, że ja nie będę nic tutaj zrzucał na swoją społeczność, nie będę tutaj nic shilował. Takie mam zasady i tego się trzymam. Jakieś tam tutaj linki mi poprzesyłali, ja w ogóle tego nie otwieram. No i dostałem zapytanie, jak ja to widzę. No mówię, no proszę bardzo, dziesięć tysięcy dolarów, pięć tysięcy przed, pięć tysięcy po. Oczywiście zrobili takie oczy. Napisali mi, że mogą mi dać dwadzieścia dolarów. No to ich wyśmiałem. No to oszuści, ja tam z nimi sobie tam, wiecie, robię takie podśmiechujki. I co staram się wyłapać i nagrać takich oszustów, którzy do mnie dzwonią, bo powiem wam, dzwoni do mnie od groma osób, nie wiem skąd oni w ogóle mają mój numer. I takie zapytanie typu, wiecie, czy pan korzystał z jakiejś platformy, tutaj mam na, na tej platformie ma pan zero przecinek dwa bitcoina, musi pan je tutaj wypłacić, czy pan chce, coś tam, coś tam, zawsze jak się pytam o numer, albo ostatnio do mnie jakaś tam dziewczyna zadzwoniła. Już włączyłem O B S-a, bo bym chciał nagrać taką, taką akcję, żebyście też sami usłyszeli, co oni tam w ogóle pierdolą za farmazony, co ja z nimi tam gadam. No ale jak powiedziałem, niech pani jeszcze raz mi przedstawi, włączyłem O B S-a, żeby to nagrać, niech pani mi przedstawi jeszcze raz, no to się rozłączyła, chyba coś, chyba coś tutaj zajarzyła. Ale często i nigdy mi się nie udało ich tutaj trafić. Z reguły gdzieś albo jestem przy komputerze, nie mam je w domu i ktoś do mnie zadzwoni, no to wtedy nie mogę tego nagrać.
Znaczy chyba mógłbym tutaj jakiś ten dyktafon, musiałbym tam się pobawić z tym i zrobić, bo to jest, powiem wam, to jest w ogóle mistrzostwo świata. To, to co oni robią, to co oni, to co oni wmawiają człowiekowi, że wiecie, tutaj ma pan pieniądze, pan się rejestrował na jakieś, na, na jakimś portalu. Ja mówię, skąd wy macie do mnie numer? Ja się nigdzie nie rejestrowałem, a skoro, skoro mam u was jakieś kryptowaluty, to proszę bardzo mnie tutaj prześlijcie, podam wam adres, po co wam mój, mój monitor, dostęp do mojego monitora, po co wam jakieś tutaj, wiecie, jakieś cuda, cuda na kiju, że nie można tego tak zrobić, to trzeba tak, trzeba pan, musi pan tutaj zarejestrować się na jakimś tam portalu. No ja mówię, przecież jestem niby zarejestrowany, no tak, ale musi pan tutaj podać jakieś hasło, coś tam panu to wygenerujemy, będzie pan miał jakiegoś tam tutaj menadżera, tak, który będzie prowadził pana, cuda, cuda na kiju, powiem wam, nie wierzcie w nic takiego, jak ktoś będzie wam dzwonił, będzie wam mówił o jakichś tam jakichś, wiecie, aplikacjach, które gdzieś tam generują jakieś zyski, bo to jest wszystko, to jest wszystko ściema, to jest po prostu, oni przechodzą samych siebie. Też wam powiem, miałem taką historię, kiedyś do mnie znajomy zadzwonił, mnie poprosił, że jego ciocia dała się nabrać na takie coś i straciła pięćdziesiąt tysięcy złotych. To jest autentyczna historia, powiem wam już na sam koniec. Pojechałem, starsza kobieta, gdzieś tam właśnie dała się nabrać na takie coś. Pokierowali ją, co ma zrobić, jak ma, jak ma to zrobić. Weszła na swoje konto bankowe, pomogli jej się zarejestrować na giełdę Coinbase. Użyli do tego autentykatora, po czym ona przelała pięćdziesiąt tysięcy. Kupili od razu za te pięćdziesiąt tysięcy bitcoina, wtedy bitcoin był jeden, chyba dwa bitcoina kupili, po czym od razu przelali tego bitcoina na, na swój portfel. No jak już do niej przyjechałem, jak już zobaczyłem, co ona zrobiła, dostałem się do tej giełdy Coinbase, bo napisałem do supportu, zmieniłem w ogóle tutaj ten kod w autentykatorze. Dostaliśmy się do tego, do tego konta i tam były właśnie te przelewy. Ja mówię, no wie pani co, no bardzo mi przykro to mówić, no ale no już pani nie odzyska tych pieniędzy. Ona mi pokazywała tą aplikację, w której cały czas miała wzrosty, tam pokazywali, wie, wie, wiecie, to jest wszystko pic na wodę, że ktoś jak, da, jak się, jak się już złapie na coś takiego, no to widzi, że tutaj wpłacił pięćset dolarów czy tysiąc dolarów i to tutaj coś mu tam wzrasta, wszystko na zielono, to w ogóle jest jakaś bojda. Ja potem jej pokazałem, bo na jakichś parach walutowych niby tam zarabiała, najpierw dziesięć dwadzieścia tysięcy wrzuciła, potem, po, potem wrzuciła właśnie te chyba pięćdziesiąt.
Czy w sumie pięćdziesiąt, najpierw dwadzieścia, potem trzydzieści. I jak potem je sprawdziłem, ja mówię, no niech pani zobaczy, no w tym okresie, gdzie pani ten, ten pani broker niby mówił, że tutaj pani traduje i pani zarabia, no to w ogóle były inne wahania ceny. I ona wtedy, no, no co, no, no, no załamana kobieta, oszczędności życia wrzuciła. Poszła w ogóle, to jest też ciekawe, że poszła na, na policję, to na policję powiedzieli, że ma wyłączyć laptopa i go nie, nie odpalać, no w ogóle jakaś kpina. Powiem wam, że naprawdę trzeba uważać w tym, w tym internecie, jeśli ktoś do was dzwoni, gdzieś rejestrujecie się na jakichś giełdach, to o, gdzieś tam te dane potem są sprzedawane, ktoś do was będzie dzwonił, możecie naprawdę połknąć haczyk. I taka, taka przestroga dla was, nigdy w życiu nie ma czegoś takiego, nie, wierz, nie wierzcie w coś takiego, że ktoś do was zadzwoni, coś wam powie, że macie jakieś tam bitcoiny do odebrania, jakieś zero dwa, zero trzy bitcoina, jakieś tam pięć ethereum, że tylko musicie tutaj coś, jakąś aplikację zgrać, oni wam tu wszystko pomogą, oni będziecie mieć tutaj mentora, będziecie mieć to tam cuda na kiju, cuda na kiju, nie? Zawsze trzeba z nimi tam cisnąć, nagrywać, jak, jak uda wam się coś takiego nagrać, przesyłajcie do mnie, podam wam skrzynkę albo na, na Telegrama, ja tutaj to wrzu-, wrzucę na, na kanał, bo tego jest od groma, bo ja sam dostaję mnóstwo tych telefonów i zawsze za każdym razem jak chcę to nagrać, to nigdy mi się nie udaje. Albo oni coś kminią, bo ja mówię, dobra, to yy, wie pan co, to pan mi jeszcze raz powtórzy, gdzie mam, gdzie mam to konto, już jestem na przykład przy komputerze, pi, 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 rozłączone. Że tak to wygląda. Yy, powiem wam, nie ma nic za darmo, nie ma, nie ma promocji i tak to wygląda. Tyle ode mnie w ten piątek. Miłego weekendu, gdziekolwiek jesteście. Z fartem. Trzymajcie się do następnego razu. Cześć.